Zaledwie kilka dni temu w Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika zakończyły się Międzynarodowe Warsztaty Jazzowe, a instytucja już przygotowuje się do kolejnych muzycznych wydarzeń. siedemnastego sierpnia w Puławach zjawią się bowiem fani bluesa, którzy będą mieli możliwość uczestnictwa w warsztatach prowadzonych pod okiem profesjonalistów. W ramach Puławskiego Lata Bluesowego zaplanowano siedem klas. Uczestnicy warsztatów będą mogli zagłębiać tajniki gry na gitarach elektrycznej i basowej, harmonijce, perkusji oraz instrumentach klawiszowych. Do wyboru będą również klasy wokalne oraz grupa fotograficzno-reporterska. Warsztaty potrwają pięć dni. Oprócz samej nauki na uczestników Puławskiego Lata Bluesowego czekają również koncerty i jam sessions. Dom Chemika zdecydował o wydłużeniu zapisów na to wydarzenie do trzydziestego pierwszego lipca. Regulamin Puławskiego Lata Bluesowego jest dostępny na stronie internetowej tej instytucji.
Zapraszamy do sklepu Lewiatan, Puławy, ulica Reymonta jeden, tuż przy skrzyżowaniu z ulicą Kaniowczyków, po dawnym sklepie Cezar. Świeże owoce i warzywa, chrupiące pieczywo, swojskie wędliny. Szeroki asortyment, korzystne promocje. Zapraszamy do sklepu Lewiatan, Puławy, ulica Reymonta jeden. Nasz drugi sklep przy ulicy Wróblewskiego piętnaście.